Jakie czynniki mogą powodować zespół nieszczelnego jelita? Po pierwsze, dysbioza jelitowa, czyli nierównowaga bakterii korzystnych i chorobotwórczych, patogennych, tak zwane SIBO. Co więcej, zakażenia pasożytnicze, grzybicze, wirusowe, one także rozszczelniają śluzówkę naszego jelita. Oczywiście pasożyty, grzyby, wirusy ma każdy z nas, ale niebezpieczny jest ich przerost i sytuacja, w której nasz układ odpornościowy sobie z nimi nie radzi. Wtedy należy wspomóc nasz organizm odpowiednimi ziołami, suplementami, aby oczyścić się z tych patogenów. Kolejna rzecz, na którą należy zwrócić uwagę, to żołądek. W żołądku, w kwasie solnym powinny ginąć patogeny niebezpieczne. Jeżeli ten żołądek jest niedokwaszony, jest za mało kwasu solnego, no to te patogeny przenikają dalej do jelita i powodują stany zapalne. Oczywiście może też występować stan zapalny żołądka, spowodowany na przykład bakterią Helicobacter pylori. Wtedy oczywiście najpierw należy zlikwidować ten stan zapalny żołądka, a dopiero wtedy zakwaszać żołądek. Kolejna sytuacja, nad którą należy się zatrzymać, to leki, które przyjmujemy przewlekle. NLPZ, czyli niesteroidowe leki przeciwzapalne, stosowane przez długi okres czasu, kilka tygodni, kilka miesięcy, aspiryna, antybiotyki przepisywane nagminnie przez lekarzy, sterydy, tabletki hormonalne. To wszystko rozszczelnia nasze jelita, powodując ich stan zapalny. Dieta także ma bardzo duży wpływ na szczelność naszych jelit. Szczególnie niekorzystne jest przyjmowanie cukrów prostych, glutenu, bardzo silna lektyna pokarmowa, która powoduje stany zapalne. Poza tym spożywanie żywności przetworzonej, pełnej konserwantów, barwników. Z tego należy zrezygnować na rzecz warzyw, owoców, kasz bezglutenowych. Kolejna rzecz, nad którą należy się pochylić, to stres. Przewlekły stres, który towarzyszy wielu osobom w dzisiejszych czasach. Należy pamiętać, że możemy przyjmować najlepsze suplementy, najlepsze zioła, odżywiać się bardzo zdrowo, ale póki nie zlikwidujemy stresu, to cały czas będzie się on gromadził w naszych jelitach i powodował, że ten pokarm nie będzie płynnie przez te jelita przechodził, tylko będzie tam się zatrzymywał i fermentował, a to także sprzyja rozwijaniu się patogenów w jelitach. Kolejne sytuacje, które mogą spowodować spadek naszej odporności, a przez to dostanie się szkodliwych patogenów do naszego organizmu, to grypa, wszelkie infekcje wirusowe, które silnie przechodzimy, czy też ciąża, która także powoduje dysbiozę jelitową. Bardzo często kobiety po ciąży narzekają na dolegliwości, których przed ciążą nie miały. Także one powinny też spojrzeć na swoje jelita, na swój mikrobiom i o to zadbać.